Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale firmy Lunfix Szklarnia w Ogrodzie. Dziś pokażę, jak w zimie cofnąć się do jesieni, a następnie przeskoczyć do wiosny. Zapraszam. Przy szklarni widać jeszcze resztki śniegu, natomiast musiałam wcześniej otworzyć drzwi do szklarni, ponieważ temperatura w środku bardziej przypominała lato. Idę sprawdzić, jak się ma rozsada. Temperatura w ziemi to 10,3 stopnia. Jarmuż niestety nadal bez zmian, natomiast cebulka bardzo ładnie daje radę cały czas w tym samym dobrym tempie. Roszponka, no tutaj się trochę dzieje, widać, jest coraz bardziej zielono. Rzodkiewka, mniam, mniam. A tutaj już wyrósł drugi rządek. W końcu pojawiła się pietruszka. No, długo kazała na siebie czekać, ale się doczekałam. Za to szpinak i sałata dają mnóstwo radości przy każdym spotkaniu. Moja uprawa jest coraz większa, więc muszę mieć większą konewkę. Drzwi do szklarni są cały czas otwarte, a temperatura na ścianie 17,6. Jeśli ktoś, tak jak ja, nie posadził jesienią cebul kwiatów kwitnących wiosną, może to zrobić teraz, łącząc przyjemne z pożytecznym. Potrzebna będzie do tego ziemia, doniczki i rzecz jasna cebule. Okazuje się, że w szklarni można nawet podróżować w czasie. W środku zimy, w prawdziwie letnim słońcu, można wykonywać jesienne czynności i mieć wiosenny nastrój. Zapraszam do polubienia filmu i do subskrybowania naszego kanału.